Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie Q&A, takie luźne pytanka. Więc no, jeszcze coś wam powiem ciekawego w sumie. Taki odcinek w niedzielę. Więc lecimy i później wam poopowiadam. Właśnie idę z psem, więc przy okazji mogę wam nagrać te pytanka Q&A. Więc no. Wymyśliłam chyba 7 pytań, więc żeby po prostu nie zaczęło padać. Dobrze, jesteśmy już w parku. Jest mega fajnie, Boże. Zobaczcie, jak ta natura, bardzo kocham tą naturę. I naprawdę cieszę się, że tutaj mieszkam, bo mam parki, drzewa i śpiewające ptaki. O ja. Jutro, o Jezus, patrzcie, jaki ma kontrast. Muszę zdjęcie zrobić na miniaturkę. Nelo. Dobra. I no, i zaczynamy pierwsze pytanko. Co jest takie najważniejsze jakby w moim życiu? I są to na pewno przyjaciele i Sawa. To jest takie najważniejsze w moim życiu, której nie chciałabym stracić, bo bez tych powodów czuję się taka smutna i takie w ogóle rzeczy. Więc to jest też powód, dla którego się staram. No to drugie pytanko to jest, czy wolę miasto czy wieś. Nie przepadam za miastami typu Warszawa, ponieważ nie lubię i jakby nie fajnie się czuję w tłumie ludzi, lecz gdy jeżdżę na jakieś zawody, to wtedy jest git. Ale tak w tłumie, w mieście nie lubię po prostu. A nie lubię takiej wsi, co jakby zabijają zwierzęta i takiej prawdziwej wsi, lecz na wsi, gdy ma się domek taki dość luksusowy, to jest spoko, ale też po prostu no. I co? I teraz ta ważna informacja, że za 2 tygodnie jedziemy Mistrzostwa Polski Północnej Amazonek, także też będą vlogi. I nie chciałam po prostu tak z dupy wpuścić vloga z tego, więc już wam mówię. No.
A teraz te trzecie pytanko. Czy właśnie wolę jakby się ubierać modnie i niewygodnie, czy wygodnie, a nie modnie? Ja szczerze powiedziawszy, nawet teraz chodzę w dresach. Dzisiaj byłam w jeansach na zakupach, w których nic nie kupiłam, bo nic nie było. Ale wolę wygodniej. Wygoda to dla mnie tak naprawdę wszystko. Także no. Tak jest moja odpowiedź. Dobra, to ostatnie pytanko, czy akceptuję siebie jakby w 100% i powiem Wam, że akceptuję siebie w 100% bez makijażu, pokazuję się bez problemu. A jeszcze pytanko mam. No i to wszystko. I teraz takie czwarte chyba pytanie to, czy jakie social media prowadzę i na jakim social media jestem najbardziej aktywna. No to prowadzę Facebooka, to nie jest social media, ale mam Instagrama właśnie, na którym jestem najbardziej aktywna. Codziennie wstawiam zdjęcia i codziennie się do Was odzywam, także no tam jestem najbardziej aktywna, ale będziecie mieli w opisie. To jest sawa_horses. Prowadzę także YouTube'a, na którego nagrywam i nie jestem zbytnio aktywna ostatnio, ale po tej przerwie właśnie się to zmieni. Będą pojawiać się 3 razy w tygodniu odcineczki, więc czekajcie. Jutro może jak będzie mi się chciało, to nagram vloga ze stajni, ale nie wiadomo. I jeszcze zrobię vloga, tego na pewno zrobię, z przygotowań do mistrzostw, czyli czyszczenie sprzętu takiego z tygodnia dość, po prostu w tygodniu jakby i z wyjazdu. A z mojego przejazdu i ogólnie to będziecie mieli osobny vlog. A teraz Was żegnam, wszystko macie w opisie. Bye!